Witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym filmie przeprowadzimy unboxing dysku Segate Exspansion 8 TB. Jest to 3,5 calowy dysk, tak więc zobaczymy. Pięknie, elegancko zapakowany. Już jeden taki dysk mam. Także zobaczymy, czy trafił się wadliwy, czy będzie sprawny. Także bierzemy się za unboxing owego dysku twardego. No i się przekonamy, jak to będzie wyglądało. Dobra, tutaj go rozpakujemy. Mamy jeszcze, o, proszę bardzo, plombę. Także przecinamy. No i zaraz zobaczymy. O, proszę bardzo, dysk jest tak zabezpieczony. O, tak wygląda. Także go wyciągamy. I mamy tutaj nasz 3,5 calowy dysk. Także zaraz zobaczymy, czy... O, jeszcze tu mamy instrukcję. Dobra. Tutaj widzę, że jest nasz dysk. Dobra. Tutaj widzę, że jest. O. Tak wygląda, jakby na gumach ten dysk. To jest bardzo krzywo w środku. Nie wiem dlaczego. Ten dysk twardy, jak widzę. Poprzedni tak nie był krzywo, także nie wiem, czy nie dostał strzała, ale zaraz zobaczymy. Dobra, zobaczmy jeszcze, co jest w tym pudełeczku z tym dyskiem. Mamy tutaj adaptery różnej maści i zasilacz. No i oczywiście kabelek USB. O, USB, nie wiem, czy to nawet za standard jest, ale typu B. Czy tam jeszcze jakiś inny, taki nietypowy USB. No i mamy zasilaczyk. No i zaraz zobaczymy, czy dysk twardy nam się uruchomi. To też jest bardzo ważne. Dlatego zaraz podepniemy i zobaczymy. No ten dysk także krzywo tam jest w tej obudowie, mnie niepokoi. No ale później się przyjrzy na spokojnie. Jak to no, mamy tutaj takich adapterków. No, To chyba jest japońskie, nie wiem, jakieś takie angielska. W Indiach chyba takie są. Mamy 7 takich adapterków. Mówię, dobra. A te niby takie same, tylko jedne mają grubsze, drugie mają takie cięższe. Ten grubszy chyba trzeba wykorzystać. Z tego co pamiętam. I tutaj cyk. Cyk i wkładamy sobie adapterek. Dobra. No i co? No spróbujmy go podłączyć i zobaczymy, czy w ogóle wystartuje, nie? Bo z tymi dyskami różnie bywa. Kładę go tutaj delikatnie, żeby nie było, bo to są... Aczkolwiek on w transporcie to i tak pewnie już dostał szlaga. Choć aczkolwiek pudełko jest w ładnym stanie, ale wiecie jak jest. Także ja tutaj biorę się za roztwarcie. No i zaraz wszystko się okaże. Dobra, podpinamy zasilanie do dysku. No, jakoś tak nietypowo lekko wchodzi. No, jeszcze zobaczmy, bo mnie to interesuje, data produkcji tego egzemplarza. Może jest inny ten. Tam z moimi oczami to nie zobaczę. Dobra, no, najpierw zobaczymy, czy on w ogóle się uruchomi. To też jest ważne. Teraz on nam nie wystartuje, musimy wpiąć kabel USB do komputera. Także zróbmy to. No i zaraz wszystko się okaże. Czy będę jechał z powrotem do sklepu, czy jednak wystartuje. Wkładam USB typu A. No i zaraz wszystko się okaże. Uwaga! Wtykamy. Czy się dysk zainicjuje? Jest dobrze. Zainicjował się. Procedura albo i nie. Dobra. Poszedł. Jest dysk widoczny. I teraz czytajmy jego smart. Czytajmy jego smart. 0 godzin. I co tutaj mamy? Start, stop. Relakowany czas pracy dysku. Ilość włączeń dysku 8 razy. Ja go dopiero z pudełka wyjąłem. Żadnych stabilnych oczekujący. Dobra. No, wyłączmy go jeszcze raz i włączmy.
Dobra, dysk już tutaj nam zaparkował. Zawsze należy chwilę odczekać. On już teraz się nie wystartuje. I zaraz spróbujemy jeszcze go ponownie uruchomić. Zobaczymy. Ja tu taki dysk jeszcze jeden mam. Procedura inicjacji dysku jest taka sama. Także chyba będzie chodził. Spróbujmy jeszcze raz. Cyk, włączamy. Dobra, działa. Działa dysk. Super. Także ten egzemplarz działa. Patrzcie, ja wam jeszcze tu odsunę na chwilę kamerę. Tutaj. O, wam coś tu pokażę. Bo mam jeszcze jeden taki dysk. Też ośmioterowy. Ze względu na awaryjność tych dysków musiałem dokupić drugiego niestety. Ponieważ dwa razy pod rząd już miałem taką sytuację, że ten nie działał. I patrzcie, ten ma równo dysk w środku. Tego już nie przekręcę, bo na razie pracuje. Ale to też jest 8-terówka. Też jest 8-terabajtowy. Też ma 8 terabajtów. I teraz tak, będę sobie działał w taki sposób, że dane, które będę zapisywał na jednym dysku, będą zapisywane na drugim. Ten ma większe wibracje niestety. Tak więc tak to sobie wymyśliłem. Ja wiem, że jest wiele innych lepszych sposobów na to, żeby archiwizować swoje dane, ale mam nadzieję, że nie będę miał problemu z tym, jeżeli na jednym i na drugim zapiszę dane. Bo teraz weźcie pod uwagę to, że niech taki dysk wam trzaśnie, no to jak zapełnicie go, nie wiem, na 4 terabajty, ja mam 2 terabajty w komputerze, to gdzie ja te dane później mam, kurde, zapisać? A tak to go po prostu będę spróbował na wszelki sposób wyzerować, a dane będę miał na drugim, nie? Czyli po prostu tu mam, realnie mam 8 terabajtów w dwóch dyskach. Dobra. Działać działa, to fajnie. To dobrze, że działa. Na razie trzymajcie się. A! Jeszcze zróbmy mały test. Sprawdźmy, jak ten dysk sobie daje radę tutaj na komputerku. Zobaczymy. Na razie jest pusty. Na razie jest pusty, ale to nic nie szkodzi. Jeszcze włączmy sobie Crystal Disk Info. Dobra, jest. Dobry, 8 tera. A z SSD Benchmark to nie jest benchmark do dysków twardych, ale tu możemy sobie zapis sekwencyjny zobaczyć. Wyłączmy 4K i 4, bo to są głównie dla dysków. I sprawdźmy, jak to się będzie działo. No nie, to nie ten dysk. <laughs> To nie ten dysk. To dysk EVME jest.
No nie, nie przestawiłem dysku. Dobra, to jeszcze raz. To jeszcze raz. Dobra, i zobaczmy, co tu się będzie działo. Aha. Co ciekawe, jest troszeczkę wolniejszy od tego dysku, co kupiłem już gdzieś z miesiąc temu, bo ten podchodzi pod 200, 206, 215, no może zależy, jak się głowica ustawi. Także ten ma 181 i 179. Może dlatego, że jest zimny, bo ma 18 stopni. No może powinienem trochę zaczekać, zanim go podłączę. No ale dobra, ważne, że działa, nie? Tak się ten dysk zachowuje. O. No i teraz mam taki solidny backup. No nie?